Mówię wam, słuchajcie, wyleczcie się z rankingozy. Wyleczcie się z rankingozy, a życie stanie się łatwiejsze, prostsze, w sensie piękniejsze. No bo wejdziecie sobie na chess.com i sobie klikniecie graj bez napinania się. O, rywal ma 1500, a ja mam 1499. No i co z tego? Ja wiem, że to motywuje. To jest motywator swoisty dla niektórych. Jak najbardziej. Chociaż jeżeli już wam robi się gorąco, jeżeli rywal ma wyższy ranking, albo dostajecie szału, jeżeli, nie wiem, spadniecie 6 oczek z pułapu wymarzonego, to no nie tędy droga. To nie tędy droga. Nie, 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 nie. To trzeba coś z tym fantem zrobić. Trzeba wtedy coś z tym fantem zrobić. Coś konkretnego trzeba z tym fantem zrobić. A mianowicie wyłączyć rankingi. Wyłączyć rankingozę, człowieku. Wyłączasz rankingozę, jest wszystko w porządku. Mówię wam. Mówię wam. To jest to. Ja chcę zbić na E6, nie? A jak nie zbić, to przyjść na E6 po prostu. <clears throat> Jest wtedy więcej odwagi w grze, bo wiecie, że to coś stracę. Nawet nie wiadomo, co stracę, bo wyłączyłeś. Normalnie w Chrome Extension Hide Rating chess.com i wpisujecie taką frazę, ściągacie sobie do Chroma. I jakby tyle. Tyle aż tyle. Nie napadałem wcześniej, bo wiedziałem, że mam hetmana 7. Hetmana 7. Język mi się plącze. Dlaczego? Nie piłem nic. <laughs> Może powinienem był. Tak, więc ta rankingoza to... Wiem, że no ta oczka fajnie, wbijać też, szczególnie te wymarzone pułapy. Ale słuchaj właśnie, powiedzmy sobie jasno. Powiedzmy sobie jasno. Czy to jest tak istotne? Czy to jest tak istotne? Powiedzmy sobie jasno. No dobra, no. No dobra, no. Co ja bym chciał zagrać teraz? Myślę hetman E2, żeby dać szacha. Bo wiadomo, że H6 pójdzie, nie? Ja postawię na rozwój szeroko pojęty po prostu. Na rozwój szeroko pojęty, dobra. No jakieś dziury ma po białych, to może ja skorzystam. Może będzie nice. Może będzie nice. A zagram sobie tak, żeby przyjść tu wieżą, pchnąć być może. To jeszcze był plan numer 2.
Na bicie, bicie, bicie. To wiadomo, że to jest też downside taki, że on tam wieżą po F szura, nie? Szur 1. Natomiast wydaje mi się, że już jakieś takie idee możemy przeforsowywać. Czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to mi wystarczy. Ja w ogóle cokolwiek mam, nie wiem. Myślę jeszcze o takim ruchu, żeby tu napaść być może. No bo jednak tutaj myślę, że to są słabości, nie? Szkoda, że nie mam Białopolaka, ale to są słabości. Mhm. No dobra, pchami co? Pchami co? Pchami co? Pcham, no dobra, pchnąłem. Co dalej? A bicie jest bicie, a to jest to być może. Później spchnięcie, uwagę na F2, nie? Wiemy, wiemy. Ale chcę mieć na oku tego gościa, jest słaby. Jest słaby gość. Chyba wezmę. Chyba wezmę. Raczej się nie boję takich sztuczek. Bicie, bicie, tego nie ma. Mhm. A jak tego nie zbijesz, to będziesz miał kłopoty gotowe, nie? Więc wylecz ta się z tej rankingozy. Ja mogę przegrać 5 partii. W tej chwili jakby nie dbam o to. Chyba że ktoś mi doniesie, zobaczy. Bo Marian, nie wiem czy wiesz, ale masz 1600. Słuchaj. Być może. <laughs> Być może. <clears throat> Rankingoza. Rankingoza. Aha. No dobra, widzę, widzę. F2. Muszę oddać na F2, tak? No i oddam na F2, w porządku, nie ma problemu. Oddam na F2, ale coś za coś, bo prawdopodobnie zagram też tak i na to tu, kurde bele. No dobra, dobra, F2. Czym rąbniesz F2? Nie wiadomo czym. <laughs> No ktoś mnie zaskoczył teraz tym skoczkiem. No wiadomo, no, zaskakują. Życie jest zaskakujące. Tak mogę zagrać. Na kontrę. No, mógłbym kiedyś. Teraz niekoniecznie. Tak zagram i wymuszę takie bicie, co mi tak naprawdę nic nie da, bo będę miał tylko widły. No właśnie. Tak, podskoczka to jest dobry pomysł. Podskoczka to jest dobry pomysł. Okej, no jest kurczę ciężko. Ciężki temat. No nic, zagram tak. Zobaczymy, co tutaj nastąpi. Co tutaj nastąpi, nie? Tracę pionka. Czy ważnego? No zapewne trochę. Zapewne trochę, bo będzie miał tutaj uderzenia na F2. Okej, jasne. To teraz tak zagram, bo mogę, nie?
I skoczek sobie odejdzie. Pytanie, czy będzie miał gdzie. Oczywiście na ten ruch on ma jeszcze to, ale ma wtedy taki ruch. Okej. Dobra, cały czas mam to na szczęście. Check. Zbiją pcha, ja gram tu. Nie bierzesz na F1, nie? Mhm. No to tego chyba nie widziałeś, co? Check. Bije. Wieże się bronią. Ojej, jeszcze jest goniec. No jest, jest, ja wiem, ja wiem. Co powiesz na to? Czy czegoś nie podwaliłeś czasem? To. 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 No chyba gram tu, nie? Chyba gram tu, wtedy jest check. Check, cyk, cyk. No gram tu, gram tu, dobra. Wiem, że skoczek. To jest chyba jedyny ruch. Chyba jedyny ruch, który trzeba tu zagrać. To ja po prostu biję. On bije, ja gram król H1. I wisi mu hetman. Hetman zagra wówczas tu. Kurczę, i on wychodzi, nie? Dobrze mówię? Wychodzi drań z tego wszystkiego? Ja już znalazłem ruch dla ciebie, a ty go widzisz? Bo ten ruch też idzie z kontrą na hetmana, tylko że ja mam później kontrę na wieżę, ty też masz na wieżę? Kurde bele, weź to licz, człowieku, ostra poza, co? Dobra, na puzzle rusha się nadaje. To lub to zagra. No dobra, to teraz czekamy. Teraz czekamy. No to będzie forsowne, zmusi mnie do zbicia. Natomiast to będę miał jeszcze chwilę opcji różnych. Czy odejść na przykład... Nie no, nie będę, będę musiał chyba wziąć. A to nie jest tak, że na koniec dnia na przykład ja mogę sobie wziąć jeszcze tutaj? Dobra, nauka liczenia. Tu bije. No on musi zbić. A wtedy bije. No załóżmy on bije, ja biję, on bije, ja bije. I on bije na koniec. Ja zostałem, rozumiesz mnie, z tym gońcem na C5. Hetmany się wymieniły. Po wieży się wymieniło. Ja zostaję z tym gońcem i wieżą? To byłoby dla mnie dobre. Weźcie mi coś powiedzcie więcej. Kurde, Marian, nic nie umiesz liczyć. No, tu zagra. To jest pewniak. <clears throat> Na to w teorii jeszcze mógłbym zabić tak, tak i dopiero wziąć hetmana. Co to zmieni? Pewnie niewiele.
Nie, wydaje mi się, że chyba, że on liczy jakieś naprawdę dzikie, dzikie pląsy. Tak jeszcze mógłby spróbować zagrać. Ale to bez sens, bo nic nie ma. Aha, więc musisz odejść skoczkiem. Innej opcji nie widzę. O, fajna poza powstała. Bicie, bicie. To chyba najlepsze jest dla niego to, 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 to. Nie gadaj, że to doliczył, że to działa, że tu odchodzi skoczkiem gdzieś. A, że po tym biciu jest to. O, to dobre jest. To jest świetne. To jest świetne. To jest naprawdę świetne. Nie, to nie jest świetne. Jest do dupy, bo ja przecież szachującego gońca biję, więc ty musisz zagrać tak, ale to nie łapiesz mi hetmana wtedy. O co tu chodzi? Nie, to nie jest świetne. No właśnie. To nie jest świetne. No ja teraz biję. Aha. I wystarczy ci, i to ci wystarczy, tak? O ty draniu. To jest może i świetne, ty. Bo po tym oczywiście on wpada. Znaczy z szachem i odbija wszystko, więc bang, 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 bang. Czyli bang, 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 bang. Mamy wieżówkę. Jestem słabo z pionkami. Bo teraz to grozi, jest lipa, nie? Ty, ja muszę to oddać. Ty, ale to dobre jest. No, nice, ładnie. Pff. No bo teraz grozi to i już mam kaszankę, nie? Kaszankę? A może nie? A może tak. Mam kaszankę, cholera. No. <clears throat> Niestety, <clears throat> bez pionka wieżówka, chociaż myślę, że do utrzymania. Niemniej jednak bardzo ładna gra z jego strony. Trzeba mu to oddać. <clears throat> Przepraszam, chciałem mocniej. Bardzo fajna gra z jego strony. Very nice, nie? Very nice, very nice, yes, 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 of course. No i co? Powalczymy tutaj o jakieś, nie wiadomo o co powalczymy. Nie wiadomo o co powalczymy. Tu zagram, tu zagra, tu zagram, tu zagra, tu zagra, tu zagra, tu zagra. No będę go pruł tutaj, no, na łeb. Będę go pruł na łeb. Nie wiadomo, może tak zagrać też. Może bym tu sobie stanął kulturalnie. Zagramy tak.
Tak, tak. Dobra. Co na bitką? Nie wiadomo. No właśnie, dobrze zagrał niestety. Ale ja wyblokuję. Bloker, bloker. <laughs> Co tu grać, kurde mać. Jasne, że tak. Tak możesz, tak mogłeś, tak chciałeś, tak zagrałeś. Pionkówka raczej dla mnie do dupy, co? Chociaż jakbym poszedł tu. Pionkówka trudna. Przegrana pionkówka. Mhm. No i co, i co? Nie wiem, tak jakoś próbować. Aktywnością go tutaj dopaść. Na to to, na to to. O, powyłączał całkowicie. Zagram tak, bo mogę. A, mogę, mogę. Tu nie, tu nie. Dobry jest, dobry jest. Kurczę bele. Niezły jest. Mhm. No, masz rację. Jesteś niezły. To ci przyznam. Jesteś niezły, to ci przyznam. No to są gracze z drugą kategorią, nie? Tacy 1000, 1200. 2100. Kurwa, co pierdzielę. <laughs> Oj, Marianie. Czym to? Nigdy nie wiem czym to. Bliżej mam tu. Ale on wtedy wolniaka ma, to może sobie wyrabiać. No dobra. Będziesz chciał mnie zczekować, tak? Zczekować będziesz mnie chciał. Czek, czek, czek. Ja tu, ty tu. Ja tu. No bardzo, bardzo źle. <laughs> Bardzo nie. Jestem na bardzo nie. No pionka ma więcej zawodnik, nie? Pionka ma więcej zawodnik. No wisi ci, tak? Tiu, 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 tiu. No to to jest moja nadzieja, nie? Ten gość. This guy. This guy. No, Old Benoni, nie? Old Benoni wjechał. Old Benoni defense, rozumiesz mnie. No i dobrze, dobra diecezja, dobrą diecezję żeś podjął, nie? Niestety. <clears throat> Dobrą diecezję żeś podjął. Jasne. A jak to, no to wiadomo, że tu, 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 tu. Wtedy jest nice. Ja zbijam, on zbija, ja zbijam, on zbija. No pionkówki są przegrane. A co byś powiedział na to? A ja na przykład w miejscu? Jak ja w miejscu, to co? Rób progres. Ty robisz progres, idziesz tędy, tak? I tu.
Kurde, bele może być tak. Chociaż z drugiej strony ja zawsze mam tutaj, nie? Kontrplan jakiś. Fajna gra, bo nie wiecie, kto wygra, nie? <laughs> Pewnie wiecie, że przegram. Czujecie to. Czujeta to, co? Przyznajcie się, kurde, bele rankingoza. Rankingoza, rankingowska. No, ja wiem. I know. I know. Yes, sir, yes, sir. Sir, yes, sir. Sir, yes, sir. Czy ja mam właśnie po wieży tym ruchem? Tylko że jak on weźmie, to ja też wezmę. No, źle zagrałem. <laughs> Źle zagrałem tu, bo idzie tak. Bo idzie to. Tylko wtedy mogę zagrać tak. Nie mogę. No nie, nad czym ty się zastanawiasz. Tu łapiesz mi wieżę chyba, nie? Gościu malinowy. Ja idę tu. On bije. I co? To będzie. Tiu, tiu. Nie, no tak nie. Ależ kurde dymy, patrz. Czekaj, teraz nie za szybko. Ja tu, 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 tu. Ale źle wszystko. Gdzie jestem? A, tu jestem, dobra. A, tu bierzesz, tak? Ale masz mało czasu. <laughs> Ojej. Masz mało czasu, ciekawe czy się... Oj, psra. Aha. Hej, co? What to do? What to do? No jakby się oddał tu i tu i wystartował po pionka? <laughs> Nerwy go zjadły. To bardzo dobre info. <clears throat> Ale prawda jest taka, że mógłby chyba skasować tu i... Aha, a teraz zobacz, jak ustawił to.
<laughs> On nie zdąży. No dobra. <clears throat> Ale co ci trzeba oddać, chłopaku? To grałeś mocno. Grałeś mocno. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tam pozwolił bić hetmana sobie na B6. Znaczy, mnie się wydaje, że ładnie, nie? Nie wiem, jak to tam oceniał komp. Ale mnie się wydawało, że bardzo ładnie. No dobra, tutaj <clears throat> jakieś takie Benoni ala. I mi się wydawało, że mogę jakoś to szczypać. Ruchy nie były złe, ale tego ruchu totalnie nie widziałem i potem ruch on już stoi naprawdę nieźle. On oczywiście mógł zbić wieżą, tak? Jak mnie mam, bądź też pchnąć. C4, C4 okazuje się w ogóle miażdżące, nie? Bo ja nie mam tego ruchu. Już wtedy bym zagrał gońcem prawdopodobnie. <clears throat> Zagrałbym gońcem. No grałbym coś takiego, nie? Goniec C5 jeszcze. Po. GG jest wtedy. Słaby punkt E2. Nie widziałem skoczka G4 absolutnie. No i on niby spoko. I gdzieś tu zepsułem, a to w ogóle niedobre jest. To goniec C5 trzeba zabić. I zbić na F2. Mhm. I po prostu jest dobrze. Mam skoczka więcej, tak? Cholerka. A, brilliant move. No dobra, jasne. Ja musiałem to oddać tu, bo byłyby problemy. A, no i okej. Zrobiło się jak zrobiło. Czemu do tyłu? <laughs> AB zabić. Zabić AB, jakoś trzymam remis, nie? AB, AB i wieża C4. Mhm. A jak zabija pionkiem, to pewnie niedobrze. <laughs> No to nie wiem, co grać, ty. Stać w miejscu. Jak idziesz tu, to ja tu. A tu nie mogę iść. Uff, to złe. To po wieży jest, tak? Nie no, mam zawsze to. Głupoty opowiadam. A, chodzi o to, że nie mogę tak zagrać, bo co? Czekaj, czego ja nie mogłem zagrać tu? Dobra, odejdź. Dobra, nie chce mi się myśleć w tej porze. Ale ruch do tyłu królem przegrał. Bo wieżę mi upolował. Ładnie tutaj, ładnie. Pozwolił mi dorobić. Następnie, żeby, aha, zdzielić i pójść po pionka. GG. Bardzo ładna gra, kurczę. Fajnie, lubię tak się młócić z tymi typami, nie?